Ostatnie szlify. Szef z pięknymi pulkami i prosimy o słowo wstępu, słowo na niedzielę.
Ruszamy wokół jeziora Wdzydze. Ekipa składa się z Jodyna, Artur i Piotr Mały, tak zwany Mały, bo dołączy do nas jeszcze Piotr Duży. Jesteśmy niedaleko Wdzydz. Mamy dwa noclegi pod namiotami. Dzisiaj wyrżniemy ile się da. Jutro zobaczymy. Przed nami trudny teren. Jutro ma padać śnieg i mrozy do minus kilkunastu stopni. Także ahoj przygodo. Akcja Kaszubski Bajkał rozpoczęta.
Jak widać
Gdzie Piotr?
na mostek. Rzeka Wda.
Idziemy. Nie jest lekko.
Prawie, że nie ma po czym.
Ale no.
No ale jest szansa, że oddalamy się od cywilizacji. Także będzie lepiej.
Brakuje, mam na...
Minimum 30 jutro.
Oh.
Minimum 30.
Słuchajcie, jeden niech weźmie siekierę i porypie trochę takich smrekowych pukniętych takich pod namiot.
No już mamy ognisko.
Ale fajnie, nagroda.
Mamy luksusowe tutaj nocleg ze stołem. Wypasiony namiot. Po prostu miód malina. Proszę bardzo. Jakie luksusy. Nastał kolejny dzień. No, tu się troszkę inaczej przedstawia ten teren niż wieczorem. Jest jakaś polana, tu się otwiera. No, niestety śniegu jest bez szału. Kilkucentymetrowa warstwa.
Herbata zrobiona, a teraz puree ziemniaczane, jakieś jajko na twardo. Zwijamy ten majdan, ognisko rozpalone. Czekamy na Piotra i ruszamy.
Jak my żeśmy wczoraj darli miejscami, rzeczywiście to lekki zjazd, nagle myślałem, że <laughs> po prostu polecę na twarz.
Tak mało śniegu.
Na ten najlepszy moment, ten, rozumiem, dojechałem na te 30 km, tak? Końcówka do kija.
Ja mam zapasowe. Wziąłem zapas.
Jesteśmy na zachodnim krańcu Jeziora Radolnego. To mój ekwipunek nasz, znaczy się, ale moja kolejka. Ty to jesteś na zimę przygotowany. Teren privé. <laughs> A myślę, że chyba nam wybaczą po chrześcijańsku, pozwolą. To ciągnąłem.
No i ulubiona.
Mam jeszcze jednego.
Z dezynfektantem od razu. <laughs>
Tak. To jest COVID free.
A najlepsze są te czerwone.
Banty czerwone?
Mam te czerwone, w ciemnej czekoladzie.
No dobra.
Takie są? Nawet nie wiedziałem, że są.
No?
No.
No jak?
Słuchajcie.
No oni mówią trochę.
Szef zadowolony.
Zadowolony?
Musi poganiać batem wszystkich z tyłu.
A. Artur teraz będzie gadał. Artur. A!
Czekoladkę specjalnie włożył do gęby.
Słuchajcie. Przesyłamy moc dobrych życzeń, moc energii i moc pozytywnych rzeczy dla Jerzego, który gdyby nie ta kurewska choroba, to byłby z nami. No ale nie może być teraz, ale będzie. Kurwa wierzy.
Tak jest.
Ja wierzę, wierzy na wieży.
Jerzy wierzy.
Tak, no. Trzym się.
Jerzy wierzy w Jerzego. Dochodzimy do miejsca biwakowego Przytarnia. No niestety warunki śniegowe są bardzo słabe, zwłaszcza na tej ośnieżonej drodze. Jezioro, jak widać, niezamarznięte w tej części. Po minięciu Kliczkowych trasa nam się poprawiła. Zeszliśmy na leśną drogę. Śniegu jest to już więcej. A zobaczymy, jak to będzie dalej szło. Po prawej stronie mijamy Borsk, a po lewej piękne jezioro Wdzydze w całej okazałości ze swoimi wyspami. Nie ma to jak porządnie zaopatrzony sklep we Wdzydzach Tucholskich. Zapasy uzupełnione, wody i nie tylko.
Przepraszamy, nie spodziewaliśmy się tylu ludzi.
Kolejne miejsce biwaku. Jak widać, grzech byłoby narzekać na małą ilość śniegu. No ale pod namiot trzeba go odgarnąć. Chrustu nie powinno zabraknąć tej nocy, bo tutaj zwały tego drzewa leżą po nawałnicy sprzed kilku lat.
Jesteśmy w okolicach Jeziora Gołuńskiego, właściwie na jego wschodnim krańcu niemalże.
Tak.
Jeszcze parę kilometrów nas dzieli od tego miejsca. Do mety zostało około 12 kilometrów.
No, trzeba powiedzieć, że Artur dzisiaj pociągnął.
Tak.
Nieźle.
Kuń
Kuń pociągowy.
Tak, to dobrze ciągnął, no.
dał radę. Było około minus 20 nad ranem. Udokumentowana temperatura minus 18. Tu wspaniały namiot, można by nazwać iglo w tych warunkach. Dał nam schronienie skutecznie. Wspaniały wytwór myśli inżynieryjnej.
Sztuka medyczna.
<laughs>
Ale słoneczko.
Dobrze wyszło?
Zostało nam 3,8 km.
Ile? O, idziemy jak burza.
3,8. Mamy delikatny napęd elektryczny
Z rumem, imbirem, witaminą C i cynkiem.
w czasach zarazy. Dawaj.
Na moment, kiedy się zatrzymaliśmy, nie? Tak mi dobrze to wszystko szło.
Piotr, idziemy. Artur, idziemy.
No i dotarliśmy szczęśliwie do celu. Z drobnymi stratami, bo takowe zawsze muszą być. Na zły znak Piotr stracił koniec kija, a potem już była tylko
Koniec kija stracił po 10 minutach. Pierwszych 10 minutach.
pechową passę przejąłem ja jako jego imiennik i złamałem nartę.
Jakby to tak krzywo wychodzi.
Nasza woda. Mamy. Temperatura jest zacna.
Teraz już jest fajna, jest -9, tak?
Zobaczymy. Szpeja wszystkie. Pompka, która się poza dmuchaniem stelażu namiotu przydała również do rozniecania ognia.